Co, ile mi brakuje do maestrii? Aha. Nie wiem, po co to zrobiłem. Nie wiem, po co to zrobiłem. Więc teraz Max. Max to pewnie się możecie spodziewać, że wysoko oceniam, bo to jest postać, na której mam najwyższe pucharki i pierwsza postać, na którą wbiłem dwudziestą drugą rangę. Też mam na niej najwyższą maestrię. Planuję wbić trzecią maestrię. A więc Max, jeszcze, jeszcze doliczając tylko, że ma najwięcej pocisków w grze, bo, bo cztery strzały. W sumie tylko Brock ma jeszcze trzy, cztery strzały, ale to tylko z Star Powerem, którego nie mam. A więc Max muszę ocenić dziesięć na dziesięć. Ten jego, ten jej ult to w ogóle jeszcze wszystkich no i teammateów no ulepsza i w dodatku to nie jest taki no ta, takie wsparcie, takie, taka postać z wsparciem, która, którą się nie da na solo showdown. Dosłownie ta postać jest najlepsza albo na solo showdown, albo na trójkach. Czas Leon. Leon to jest druga postać, na której wbiłem aż, aż sześćset pucharów. A na nim jest srebro jedynkę. I Leon to w ogóle, to jest chyba moja ulubiona postać w grze, razem z Bullem i El Primo. Mam jeszcze, dzisiaj zakupiłem te dwa gadżety, oba są bardzo dobre. Jeden to jest to, co wyznacza takim pole wokół takiego lizaczka. Ten się nazywa lizaczek. Wokół którego jesteście, jesteście niewi-, jest się niewidzialnym. A drugi to miotacz klonów, który mam nawet wyposażony, bo mi się wydaje, że one są wyrównane tak i tak. Więc Leona to jest moja w ogóle ulubiona legenda. Leona oceniam dziesięć na dziesięć. Nie dało się inaczej. Gale'a.
Slow and steady wins the race.
Gale. To jest jedyna postać, na której, na której kupiłem srebrnego skina i szczerze zmarnowałem golda. Nie, Gale wtedy uważałem to, że się opłaciło.
What does this button do?
Bo Gale, bo Gale to był w ogóle mój ulubiony chromatyk. Myślałem, że, że to dosłownie wbije dwudziestą piątą rangę.
Wowza!
Ale szczerze teraz z Gale'em praktycznie nie gram. Bez sensu. Kupiłem sobie tego skina, w ogóle bez sensu kupować srebrne skiny. Jest bardzo ładny, ale tak to się chyba nie opłaciło. Gale'a na tą szesnastą rangę wbiłem głównie na trójkach, a dokładnie na ładunku. Chyba coś tam jeszcze na gorącej strefie majstrowałem i szesnastą rangę wbiłem na Solo Showdown. Z Gale'a osiem na dziesięć. Lecimy dalej. C.
Surge, dosłownie ten jego ult to jest, to jest dosłownie cię tylko ulepsza. Skaczesz na kogoś i to cię ulepsza.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Aha, trochę zgniosłem pucharki na Surge, jak widzicie. I Surge dosłownie, tylko jak na ciebie się rzuci, to nie tylko się zostanie ulepszy, w sensie ulepszy, to jeszcze tak dużo ci, ci zobaczy cię, że jeden strzał i po tobie. Surge na początkowej fazie gry jest tragiczny, ale potem z pierwszym ultem jest trochę lepszy, z kolejnym jeszcze lepszy, z następnym jest prawie że nie do rozwalenia. A jeszcze, jeszcze ostatni ult to już jest praktycznie rozwalenia, jeśli jeszcze się doładuje ulta, to w ogóle już Surge ma zwycięstwo. And, a więc Surge'a oceniam dziesięć na dziesięć. Mój najlepszy chromatyk. Ruffs. Ruffs to jest... Ja go kupiłem tylko z... Ten ogon. Ja go kupiłem tylko dlatego, że mi się... No, podobał koncept postaci ogólnie. Ale tak to Ruffs, mi się podoba jego strzał, to jest taki sam co na tym, na Rico, ten strzał. W jego ult to faktycznie nic nie daje, tylko cię lekko ulepsza. To są to jest dodatkowy power cube i to tylko jeżeli dostaniesz obrażenia. Mam na nim piętnastą rangę, nie wiem, jak to wbiłem. Sobie na Ruffsie miałem najmniejsze pucharki na moich trochę starszych, bo sprzed tygodnia filmów możecie zobaczyć, że miałem na nim no czternastą rangę i to jeszcze zminusowałem, no bo miałem takie chore zadanie, które już zrobiłem. dwudzieści, pamiętam, że to było, miałem rozwalić dwadzieścia cztery przeciwników z Ruffsem, ale mi się nie chciało. Do Ruffsa oceniam... Kurde, to będzie mój naj, najdłuższy filmik na kanale. Ruffsa oceniam... Kurde, tutaj muszę się zastanowić. Bo Ruffs jest dosyć słabą, słabym chromatykiem, ale mi się nawet podoba. Nawet fajnie się nim gra, grywa. Więc Ruffsa oceniam... Jeszcze muszę to przemyśleć, czy dać jeszcze ósem, siódemkę czy ósemkę. osiem na dziesięć. osiem, osiem na dziesięć dla Ruffsa daję. Trochę zawyżony wynik, ale to dlatego, że po prostu lubię tą postać, mi się podoba. Większość na nim pucharków do dziesiątej rangi tak naprawdę wbiłem na, na tym, na ładunku. Dosłownie Ruffsa odblokowałem w ten sam, ten sam dzień co Gale'a.
Sure make it snow.
Na szczęście na Ruffsie nie kupiłem sobie srebrnej wersji. To dobrze, był, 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 bo bym sobie tego nie darował w życiu. Bym sobie tego w życiu nie darował. Chciałbym mieć tego skina, bo mi się podoba. A więc co? Ja się mogę z wami żegnać, widzowie, do następnego i nara!